No i co, panowie i panie? Marzec ósmego, także dla wszystkich kobitek wszystkiego dobrego. A wędkarze powoli się zbierają. Jeden przyjechał miejscowy. Panowie tam, nie wiem czy to będzie widać, ale tam słońce świeci. Też tam panowie się rozstawili. U mnie nocka była spokojna, cichutka. Ani jednego piknięcia. Na zbiorniku widać, że było sypane wapienko. Rybka ma jakieś takie naloty koło ogona. Dziwne. A tam pływa mój spomb. Już jest coraz bliżej. Z dwudziestego metra sobie przypłynął. Zaraz będzie koło brzegu. No cisza. Jeszcze raz cisza. Jak na tą porę to i tak jest ładna pogoda, ale mimo wszystko nie ma żadnych brań. Wczoraj panowie gdzieś tam za okonami sobie tam chodzili, tam mi chyba z trzy okonie były i to wszystko. U mnie cisza. Ale nie żałuję. W namiocie miałem cieplutko. Ogrzewałem sobie piecykiem, że nie jest źle. No jedna rzecz, która mi się nie podoba, to taka, że od cholery ludzi wyrzuca butelki do wody. Wczoraj przyszedłem brzegiem, przeszedłem się i chyba z dwadzieścia czy piętnaście butelek na wyjąłem. Jest normalnie brak kultury i tyle. Tutaj ludzie dbają o zbiornik, starają się jak mogą, to nawet kurczę śmietniki wyrywają w ogóle, w... trzeba zabetonować i tyle. No i tyle, no siedzimy dalej, będziemy sobie siedzieć dzisiaj do wieczora. Co będzie dalej, zobaczymy. Na razie czekam na spomba, bo chcę trochę podnęcić, a nie mam czym. No jeszcze z dziesięć minut i będzie koło brzegu. No i tyle. Wszystkiego dobrego w Dniu Kobiet.